Szczęść Boże, buenos dias. W poniedziałek wielkanocny rano papież Franciszek odszedł do domu Ojca. Tego samego dnia w mediach społecznościowych napisałem: na początku jego pontyfikatu żyłem jeszcze Benedyktem XVI. Dziękuję Bogu, że szybko Franciszek stał się moim papieżem. Zacząłem go czytać i słuchać, nie zwracając uwagi na medialne komentarze. Podczas choroby Franciszka w internecie było jakoś cicho, ale po jego śmierci media znowu ożyły i świat podzielił się na dwa zwalczające się obozy. Liberałowie twierdzą, że Franciszek zmienił Kościół na lepsze. Konserwatyści uważają, że Franciszek zburzył stary porządek. Konserwatyści mają nadzieję, że następca Franciszka będzie w stanie sprostać wyzwaniom, które stoją przed Kościołem powszechnym i przed światem. Część z nas może być rozczarowana pontyfikatem Franciszka, ale papieża nie wybiera się po to, aby budował cywilizację, nawet chrześcijańską. Zadaniem następcy świętego Piotra jest przeprowadzenie Kościoła przez wzburzone fale współczesnego świata przez dekadę, może dwie. Papież nie jest politykiem. To rozczarowanie przypomina mi postawę uczniów z Emaus, którzy mieli swoje oczekiwania wobec Mesjasza. Po wydarzeniach Wielkiego Piątku na Golgocie opuszczają Jerozolimę i udają się do domu. Po drodze spotykają nieznajomego i wchodzą z nim w dialog, nie zdają sobie sprawy, że rozmawiają ze zmartwychwstałym Chrystusem. Tłumaczą mu to, co się wydarzyło 3 dni wcześniej w Jerozolimie i mówią mu, że spodziewali się Mesjasza, który wyzwoli Izraela, a wszystko skończyło się katastrofą. Tak na pontyfikat Franciszka patrzą konserwatyści, popełniając błąd apostołów. Papież nie był politykiem, po prostu czytał Ewangelię i rozumiał, że Królestwo Boże zaczyna się tam, gdzie spotykamy konkretnego człowieka w potrzebie i wyciągamy do niego pomocną dłoń. Jeśli z tego powodu coś się zawaliło, to logika Ewangelii podpowiada nam, że nie było to istotne dla Królestwa Bożego. Szczęść Boże, adios.